Hejka, tu Daria z MyDecoria. Zapraszam Cię na film, w którym będziemy robić połówkę jajka pleksi 16 cm. Będzie dużo wycisków i skrapek oraz kamyczków. Zapraszam na film. Dzisiaj zaprezentuję połówkę jajka z pleksi 16 cm. Najpierw odcinam zawieszkę i przecieram papierem ściernym. Maluję środek jajka białym podkładem. Do foremki w kwiaty wiśni wciskam masę das. Jeszcze mokre elementy przyklejam na klej błyskawiczny. Nabieram niewielką ilość na pędzel i smaruję na odwrocie wycisków z masy. Przykładam do wybranych miejsc w środku w jajku i delikatnie dociskam. Układam kompozycję tak, aby wyrastała z tej mniejszej części jajka, czyli jakby do góry nogami. Zostawiam jajko do wyschnięcia na około 12 godzin. Gdy już suche, a widać to po wyciskach, które zmieniły kolor na jaśniejszy, maluję wszystko na biało. Szczelinki smaruję gesso w paście i posypuję większymi kulkami 3D, a następnie mniejszymi. Dociskam wszystko i robię tak na całym jajku. Dzięki temu zabiegowi praca stanie się ciekawsza. Na brzegi jajka nakładam step 1 do spękań. Smaruję również na niektórych kwiatkach i listkach. Dobrałam pasujące skrapki tekturowe w orchideę, które maluję na biało.
Również delikatnie nakładam step 1 do spękań. Generalnie będę robić wszystko to samo co na jajku. Ma to być przedłużeniem projektu. Tam, gdzie nałożyłam step 1, nakładam step 2. Jajko maluję farbą kredową w cudownym kolorze burgund. Niezbyt dokładnie, bo później będę nakładać kilka innych kolorów. Kolejnym kolorem, którym maluję, to piasek. Również niezbyt dokładnie. Następny w kolejce to oliwkowy. Nadmiar farby ścieram chusteczką, aby odsłonić poprzednie warstwy. I na koniec kość słoniowa. Nadmiar również zbieram chusteczką. Gdy wszystko suche, zabezpieczam lakierem matowym. Ostatnio na dekoczacie mówiłyście, że bardzo lubicie srebrny, więc oto jest pasta woskowa w kolorze srebrnym. Nakładam ją na wszystkie wypukłe elementy. Dodaję również wosku srebrnego z połyskiem. Wszystkie kroki na jajku powtarzam na skrapkach. Niektóre miejsca na jajku wciskam klej na gorąco i do niego przyklejam kamyczki, również srebrne. Moje jajko jest na bogato, a co?
Odcinam z wianka łączącą część i przyklejam na jajku. Dodaję do środka pojedyncze elementy, aby stworzyć przestrzenność. Każdy element przyklejam na klej na gorąco. Na górze ląduje kokardka w pięknym śliwkowym kolorze, którą postarzam woskiem. Na tył jajka nakładam pastę Deluxe w kolorze oczywiście srebrnym i rozprowadzam pędzlem gąbkowym, tworząc ciekawą strukturę. Dziękuję, że dotarłaś do końca filmu. Lista potrzebnych rzeczy do zrobienia tego jajka będzie poniżej w opisie i Ciebie zapraszam na kolejny tydzień, na kolejną dawkę inspiracji i do sklepu www.sklep.mydecoria.pl. Pa! Nie zapomnij subskrybować mojego kanału, łapki w górę i zapraszam do playlisty wielkanocnej. Pa!